Nagrałem przygotowanie do jazdy i tutaj pytasz mnie, a co ze światłami? Egzamin na prawo jazdy to jest wykonanie określonych zadań egzaminacyjnych w określonej kolejności. No i trzeba tę kolejność znać, a tę kolejność musi przekazać twój instruktor nauki jazdy i sprawdzić, czy potrafisz to zrobić na etapie egzaminu wewnętrznego na prawo jazdy. A światła nie są w przygotowaniu do jazdy. W ramach przygotowania do jazdy masz 5 czynności do wykonania. Ustawić fotel, ustawić zagłówek, ustawić lusterka, zapiąć pasy bezpieczeństwa i sprawdzić, czy drzwi pojazdu są zamknięte. Jeżeli to zadanie wykonasz, potwierdzasz wykonanie zadania, egzaminator sprawdza, czy zadanie zostało wykonane i następne zadanie egzaminacyjne to jest jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu. W ramach tego zadania na początku masz do wykonania też 5 czynności. Włączyć silnik, włączyć światła odpowiednie do ruchu drogowego, włączyć bieg pierwszy, wyłączyć hamulec ręczny, upewnić się o możliwości jazdy i dopiero wówczas dalej może.